Cześć Wam, witajcie w kolejnym shortsie. Mam dzisiaj do przetestowania ciasteczka OREO o smaku brzoskwiniowym, więc zapraszam do oglądania. W środku taka saszetka, a w niej takie małe urocze ciasteczka jak płatki śniadaniowe. No ale cóż, próbujemy. To jest dobre. W sensie, jak mi się śmiać chce, bo myślałam, że to nie będzie dobre. E, ogólnie nie lubię połączeń takiego, wiecie, czegoś słodkiego z owocami. Ale naprawdę czuć tą brzoskwinię. Nie wiem, co, z czego mi się ten smak kojarzy. Ale fajne są, nie są takie twarde. Nie powiedziałabym w życiu, że to jest OREO. Ale naprawdę jest to smaczne. Wiem, co to jest za smak. Jakbyście jedli rurki, takie wiecie, mm, rurki, co macie normalnie z kremem jakimś, takie wiecie, co się obrywało tak dookoła te rurki, tak się skubało, aż się dojdzie do środka. To jakbym miała to ciasto z tej rurki i z y, kremem brzoskwiniowym. No, dlatego może się uśmiechnęłam, bo mi smakuje jak z dzieciństwa. W każdym razie pyszne, polecam i do następnego shortsa.